Witam Państwa, o synu mistrza nie będę opowiadał, bo i tak go jeszcze nie znaleziono, a teraz coś z innej beczki. Narodowa Federacja Sumitów rozegrała mecz z reprezentacją drużyny Pieprzy, to znaczy Pepsi, i oczywiście Sumici wygrali, bo liczy się masa.
Amateurs. Yeah.
No to teraz sobie pogadamy, stolik na dół, teraz powiesz mi, gdzie jest syn mistrza, a potem mnie do niego zaprowadzisz i będzie po kłopocie. Biegają jak pojebane nóżki dwie, chyba zaraz wsadzę ci je w dupę, kurwa wal się pojebie. No to w takim razie pogadamy sobie inaczej i tak to z ciebie wyciągnę, nie rozumiesz kurwa, muszę wiedzieć, gdzie on jest. Rozumiesz to ciuliku jebany, chuj ci w dupę. No to teraz pobawię się w cukiernika, zrobię ci z dupy krem szwedzki, a potem zjem twoje guziczki, odpierdoli się od moich guziczków pedale. No to gadaj, gdzie on jest. No dobra, pamiętasz tego cygana elektryka, co groził agentom Aszasoryju, że im najebie? Co kurwa? To on wie, gdzie on jest. No to trzeba będzie się udać do lasu.
Jazda, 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 jazda! Jazda, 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 jazda! Jazda, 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 jazda! Jazda, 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 jazda! Techno, techno, techno!